I piloty, jak dodajemy piloty? Piloty dodajemy dokładnie tak samo jak do tej pory w każdym naszym urządzeniu. Dodaj pilota. Dodaj piloty. I co? Prosi nas o naciśnięcie dowolnego przycisku pilota 3 razy. Wziąłem sobie neona 3 razy. Pilot dodany. I teraz tak. Robię dalej i mam możliwość zmiany nazwy. Mogę skonfigurować inaczej, bo domyślnie, jak to w każdym naszym odbiorniku, pierwszy przycisk, pierwsze wyjście i tak dalej, i tak dalej. Mamy to wszystko skonfigurowane. Możemy to oczywiście sobie pozmieniać, powyłączać jakieś kanały, zostawić tylko te, które nam są potrzebne. Włączyć blokady. I teraz mamy tak, albo mamy OK, kończymy, albo robimy zastosuj, albo odhaczamy automatycznie zapisuj piloty. I wtedy możemy sobie dopisywać kolejne piloty już bez... Tak? Dodałem kolejnego, nazwał go Neon 2, bo to jest też fajna funkcja. Jeżeli mamy jakąś nazwę, domyślnie, nie wiem, mieszkanie 1, to nam CloudFlex od razu następnego pilota nazwie mieszkanie 2. I w ten sposób możemy sobie dalej wszystkie po kolei piloty ponumerować. Tak, dodałem jeden, dodam kolejne 3 razy, dodał mi kolejnego. OK, kończę. Piloty są dopisane, anuluję tą procedurę dopisywania dalej. Mam 3 piloty, z tym, że wiem, że ten pilot nie jest neon, tylko ten pilot to był stick. Stick nie, ice, to był ice. Tutaj dopisuję, czyli zmieniam sobie na ice'a. Tak, dopisał oczywiście w tej konfiguracji, którą ustawiłem, czyli mam blokady powłączone i załączony kanał pierwszy i drugi. Zmieniam sobie nazwę, już jest zmieniona, a przynajmniej będzie, bo jeszcze synchronizuję. Ale ja w tym czasie mogę już sobie wejść do trójki, bo trójka był nie, to nie był też neon, tylko wróć, nie to chlasnąłem. Jeszcze raz, edycja. To nie jest neon, tylko to był art. Zapisz zmiany, zamknij. Coś tu się dopchać nie może przez tą sieć. Coś tu zgubił, dobra. Jest, mamy wyszarzone, nie mieliśmy połączenia. Dobra, połączył się, synchronizowało się, zaktualizowało. Mamy 3 piloty. Jeżeli chcemy do kolejnego pilota dodać, to oczywiście dodajemy kolejnego pilota. 3 razy przycisk. Pojawi nam się pilot. Możemy go nazwać.
Znów mamy konfigurację domyślną, możemy ją zmienić albo zostawić. Ten pilot ma i tak tylko dwa przyciski, więc zrobimy tak. I robimy OK, pojawia nam się na liście. Jeżeli mamy kilka pilotów, a nie wiemy, który, co, gdzie, możemy odhaczyć funkcję pokaż użytego pilota. Wtedy użycie pilota powoduje za podświetlenie tej pozycji, na której ten pilot się znajduje. Super sprawa, jeżeli chodzi o poszukanie pilota. Albo jeżeli wejdziemy w jego edycję, to też bardzo fajnie. Jeżeli nie wiemy, który przycisk jest który, możemy sobie przycisnąć i też nam podświetli przycisk, którego użyliśmy. Naciskam przycisk i widzę, który to jest. Aha, tym przyciskiem chcę sterować jednak furtką, nie bramą. Dobra, zaznaczam sobie tutaj bramę. Zapisuję zmianę. Dobra, wracamy do niego. Mamy nasze piloty. Jeszcze raz wejdźmy sobie w tego sticka, zobaczmy, mamy furtkę na drugim przycisku, to co mówiłem, że można sobie zobaczyć na pierwszym, na drugi. Naciskam przycisk, aha, ok. To tu sobie zrobię bramę. Zapisuję zmianę. Zamykam, gotowe.